Evgeniy Shikavka, strzelec dwóch bramek dla Korony Kielce w tym wygranym 4-0 meczu z Radomiakiem Radom. Po pierwsze gratuluję tobie, Evgeniy, i całemu zespołowi. Mecz kapitalnie się ułożył od samego początku, ale to dzięki temu, jak zaprezentowaliście się od pierwszej minuty, w jaki sposób wyszliście na to spotkanie, jak mocno zmobilizowani, naładowani, ambitnie walczący o każdą piłkę i o każdy centymetr boiska.
Tak, dziękuję bardzo za życzenie. Zgadzam się, że od pierwszej minuty wyszliśmy, zdecydowanie byliśmy lepszej drużyny na boisku, byliśmy razem i tak my umawialiśmy w tygodniu, że będziemy razem jako drużyna. Jakiś ktoś popełni błąd, to kto jest bliższy, ten błąd naprawia, po prostu następny raz twój partner z drużyny zrobi to za ciebie po prostu. <clears throat> Byliśmy od pierwszej minuty zaangażowani i wiem, w której jesteśmy sytuacji, to było bardzo potrzebne takie zwycięstwo właśnie u siebie w domu, gdzie myślę, że my musimy tak grać, że nie odpuszczamy ni centymetra naszego boiska.
Strzeliłeś w drugiej połowie gola na 3-0 i wówczas Radomiak troszkę zaczął być aktywniejszy na tym boisku, zaczął atakować i stwarzać sobie sytuację. Przetrwaliście ten napór, no i finalnie jeszcze na zakończenie twoja druga bramka.
No tak, ale też nie mówię, że graliśmy jakoś tam jakby od wynika, ale no czasami tak było, że ktoś więcej kontroluje piłkę, ktoś mniej. Zeszliśmy do swojej połowy i po prostu czekaliśmy na kontry i bardzo dobrze, że była czwarta bramka i wygraliśmy ten mecz i 0 z tyłu też. To jest zasługa całej drużyny, całego sztabu, wszystkich.
Czwarty twój dublet w żółto-czerwonych barwach, ligowy trzeci, bo było Zagłębie Lubin, była Legia Warszawa, ale jeszcze pucharowy mecz ze Stalą Rzeszów. Kibice czekają na hat-tricka.
No mam nadzieję, że to on będzie w Koronie. <clears throat> Bardzo tego chcę, ale wiemy, który następny mecz przed nami i po prostu teraz musimy odpocząć i przygotować się do tego meczu bardzo dobrze.
Czy to spotkanie najbliższe z Puszczą Niepołomice może okazać się najważniejsze w tym sezonie? Pewnie tak.
Zobaczymy, co to będzie za spotkanie, ale co wiem, że my musimy tak samo podejść do tego meczu, jak do tego zaczyna od treningów, od tego spirita, który mamy w drużynie teraz i Musimy po prostu tak dalej kontynuować.
A powiedz jeszcze, z czego wynika to, że potraficie zagrać w ten sposób, z taką klasą w meczu z Radomiakiem, a tego w ogóle nie było widać w spotkaniu z Radomiakiem, zwłaszcza, przepraszam, z Wartą. Zwłaszcza po straconej bramce, tak jakbyście byli wręcz przestraszeni tego, że możecie stracić jeszcze jedną bramkę.
<clears throat> No to właśnie taka, to jest psychologia po prostu, którą musimy zmienić, że kiedy tracimy bramku, to jest tylko 1-0, to jeszcze nie koniec meczu. No ale wiem też, moim zdaniem ten mecz z Wartej, kiedy wynik był 0-0, ja myślę, że nic takiego strasznego nie było, po prostu taka jedna sytuacja, kiedy Godzi złapał kontuzję, bardzo ważny zawodnik też dla nas, wiemy, tyle tych kontuzji mamy i <clears throat> po prostu kiedy 0-0 było, ja myślę, że był wyrównany mecz, ale później to jest właśnie psychologia, którą my musimy zmienić, że to jeszcze nie koniec meczu.
Ten bardzo cenne zwycięstwo. Powiedz, co było kluczowe w tym, że dzisiaj zaprezentowaliście się tak, a nie inaczej, no bo przed tygodniem to wyglądało dużo słabiej.
Yeah, I think personally I feel very happy to have helped the team get the win today. But it shows that this team has something special. When we're able to play our game and when we focus, we could win some games. And obviously today we proved that.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj nasza drużyna zagrała w ten sposób. Ten mecz pokazał, że ta drużyna ma w sobie coś specjalnego i wyjątkowego. Jeżeli gramy swoją piłkę, jeżeli koncentrujemy się w 100%, to naprawdę jesteśmy w stanie robić fajne rzeczy.
Dzisiaj byliście po prostu drużyną, nie było indywidualności i to było widoczne i chyba kluczowe. Zgodzisz się z tym?
Yes, I agree. I think this team is positive and it shows how we train is how we play. And we had a great week of training and we showed it at the game.
To jak trenujemy, to tak gramy i w tym tygodniu mieliśmy naprawdę świetne treningi i przełożyliśmy to na dzisiejsze spotkanie. No i pokazaliśmy, że jesteśmy naprawdę fajną drużyną.
Danny, bardzo udany występ, gol i do tego udział przy trzeciej bramce. Czekałeś chyba na taki występ długo.
I think what I like about myself is that I always give the best that I can, and anytime I'm able to play like this, it's a good feeling, but it's also represents my hard work.
To, co w sobie lubię, to to, że zawsze daję z siebie wszystko i to, co dziś pokazałem, to jest dla mnie taka trochę nagroda za to, że zawsze wkładam po prostu ciężką pracę w swoje przygotowanie i potem występy na boisku, więc to cieszy na pewno.
Po kilku wcześniejszych meczach pewnie nie mogłeś być do końca z siebie zadowolony. Trener też miał pewne uwagi i to działa na ciebie motywująco?
Yes, I think every game is different, and I think when I'm able to just focus on my part and how I can help the team, it's when I'm at my best and playing happy and enjoying it and working hard.
Tak naprawdę wtedy, kiedy jestem w stanie się skupić na grze na mojej pozycji, kiedy jestem w stanie zająć się w 100% zadaniami, które mam do wypełnienia, to daje mi radość, daje mi szczęście na boisku, no i to było widać.